Szanowni Państwo, chciałabym bardzo serdecznie zachęcić do przeczytania tej książki. Jest to powieść, powieść współczesna pisarza fińskiego, który jest w tej chwili bardzo znany za granicą, zwłaszcza we Francji, we Włoszech, w Niemczech. Powieść pod tytułem Fantastyczne samobójstwo zbiorowe, która w Niemczech ma już szóste wydanie. Ukazała się właśnie w języku polskim, nakładem naszego wydawnictwa. Jest to opowieść o grupie osób, które z różnych względów osobistych chcą popełnić samobójstwo i wybierają się w podróż po Europie autokarem, wynajętym autokarem, bo wydaje im się, że popełnienie samobójstwa w grupie jest sposobem takim no, łatwiejszym, powiedzmy, bezpieczniejszym, weselszym, więc jeżdżą po Europie, po różnych krajach, zaczynają od Norwegii, od przylądka północnego, ale tam też tam, tam im się nie udaje zjechać autokarem do Oceanu Lodowatego, więc wybierają się dalej w poszukiwaniu odpowiedniego miejsca na popełnienie samobójstwa. Po drodze postanawiają się trochę zabawić, łowią ryby, piją wino, cieszą się życiem, twierdzą, że skoro i tak muszą popełnić samobójstwo, więc co tam, może troszeczkę skorzystają z życia przy okazji i i tak dalej, i tak dalej, aż dojeżdżają do Portugalii, gdzie nagle okazuje się, że te wszystkie wielkie problemy, które ich otaczały, osaczały w Finlandii, okazują się nagle takie jakieś nieistotne, małe, że, że to życie wcale nie jest takie najgorsze, a świat wcale nie takim e, okropnym miejscem do życia. Także książka, która wprawia czytelnika naprawdę w dobry humor, pełna takich sytuacji e, powodujących śmiech, spontaniczny, niewymuszony. Z całego serca zachęcam do zapoznania się z książką pisarza, który w całej Europie już jest naprawdę bardzo znany, kochany, zwłaszcza we Francji. Francuscy krytycy twierdzą o nim, że potrafi napisać znakomitą opowieść, co jest dość rzadkie we współczesnej literaturze. Jeszcze raz zachęcam, Arto Paasilinna, naprawdę znakomity pisarz, od niedawna również w języku polskim. Wydawnictwo Kojro jest to wydawnictwo autorskie, które promuje literaturę krajów północnych. Zaczęliśmy od Finlandii. Książka fińska, Fantastyczne samobójstwo zbiorowe. W języku fińskim brzmi to Hurmaava joukko itsemurha, tłumaczka Bożena Kojro.